Mamy nieszczęście i już coś w tych uszach zaczyna się niedobrego, niewłaściwego dziać. Rozwinie się stan zapalny. Tutaj no, oczywiście trzeba udać się do lekarza weterynarii, bo, bo, bo zdalnie na odległość nic nie jestem w stanie Państwu poradzić. Wszystko zależy od tego, całe postępowanie medyczne zależy od tego, jaka jest, jaki jest rodzaj infekcji, jakie jest podłoże, bo podłoże może być alergiczne, może być infekcja bakteryjna, może być infekcja grzybicza, może ona dotyczyć tylko zewnętrznego kanału słuchowego, może tyczyć się głęb-, toczyć się głębiej w, w uchu środkowym. Dlatego tutaj bez wizyt w gabinecie weterynaryjnym na pewno nie, nie podejdziemy do tematu właściwie, ale znów właściwa pielęgnacja, czyszczenie i właściwe dobranie preparatów leczniczych umożliwi doprowadzenie tych uszu do, do, do stanu zdrowia. Może się okazać, że niezbędnym do prawidłowej terapii, i tak właściwie powinno być, jest wykonanie badania mikrobiologicznego, pobranie wymazu z kanałów słuchowych. Niestety jest jeden minus tego badania, to znaczy zabiera on czas. Około pięciu dni jest potrzebnych na to, żeby bakterie, drobnoustroje, które są przyczynkiem tego, tego stanu zapalnego, żeby one wyrosły i żeby laboratorium właściwie mogło wydać opis. Przez te pięć dni zwierzę jest niejako bez, bez opieki medycznej, ale bazując na doświadczeniu lekarza, lekarza weterynarii, na, na tym, jak wygląda wydzielina w kanałach słuchowych, jak same kanały słuchowe wyglądają, czy jest to pierwsza, druga, e, drugi incydent w tych uszach, lekarz dobierze odpowiedni preparat, czekając na, na wyniki badania laboratoryjnego. Nie zawsze będzie to od razu antybiotyk, ale będzie to lek, na przykład preparat z lekiem przeciwzapalnym, który troszeczkę ulży, albo preparat dezynfekujący, który zmniejszy infekcję. Nie będzie to antybiotyk, nie będzie działał stricte bakteriobójczo, ale, ale troszeczkę zminimalizuje tą infekcję. Psu będzie przyjemniej, on odczuje jakąś ulgę, a w międzyczasie otrzymamy również wyniki z laboratorium i będziemy już mogli prowadzić terapię nacelowaną. Typowymi objawami, które sugerują, że w tych, w tych uszach, że w kanałach słuchowych coś niewłaściwego się dzieje, no jest ich kilka. Bardzo często zwierzęta po prostu trzepią głową, odczuwają świąd, dyskomfort w uszach i, i chcą się tego pozbyć. Albo drapią łapami po, po uszach, okolicy uszu, albo wręcz trzepią e, permanentnie, niemiłosiernie długo. E, w bardziej zaawansowanych stanach widać już gołym okiem zaczerwienienie, jakąś wydzielinę, e, która gromadzi się w uszach i nie jest to typowa woszczyna, która, no jak to woszczyna, tak, lekko taka kremowa, typowa dla, typowa dla uszu. Zmieszana z kurzem będzie oczywiście ciemniejsza, ale, ale brązowa, czy wręcz czarna, albo, albo z drugiej strony taka wylewająca się, intensywna, właśnie no, ciemniejsza, kremowa i bardzo nieprzyjemnie pachnąca. To jest kolejna, e, kolejny objaw, który, na który właściciele się, właściciele się skarżą. Po prostu niemiłosierny, brzydki zapach e, dobiegający z uszu psich.